Siemanko ludziska, witam na Bziance i w ogóle kolejny beat leci do was, smutny i życiowy, z refrenem i w ogóle, także czuwajcie i słyszymy się w rapie. Także pozdro ziomeczki, wszystkich pozdrawiam, lecimy. Dochowam tą tajemnicę, co otwarła mą wennicę. Puka serce do mej duszy, moich smutków nikt nie ruszy. Dochowam tą tajemnicę, co otwarła mą wennicę. Puka serce do mej duszy, moich smutków nikt nie ruszy. Smutek kroczy mi ścieżkami, ktoś obwieszcza mnie szyszkami. Trwam już z tymi domieszkami, również trwam w tych marzeniach, które nigdy się mi nie spełniają. Prędzej me wspomnienia mnie przypominają. Tak to jestem dnem i zerem, nic nie wyjdzie mi w tym świecie. Prędzej me dobroci zmiecie, nie dotrwam do tej trzydziestki, jak się będzie życie walić i mnie przesypywać piaskiem ją. Dochowam tą tajemnicę, co otwarła mą wennicę. Puka serce do mej duszy, moich smutków nikt nie ruszy. Dochowam tą tajemnicę, co otwarła mą wennicę. Puka serce do mej duszy, moich smutków nikt nie ruszy. Zakopuje ścierwa martwe, co ma me plebiscyty czerstwe. Dochowuję swych tajemnic, nie otwieram swej komnaty do królestwa opętanych tworów. Na sztachecie nie znajdziecie zdziorów, łapczywie gonię za wiarą i nadzieją, która mi zamknęła serce i nie wróci na me tory. Prędzej pod me łóżko wejdą stwory, no i będą kuły wota. Ją dochowam tą tajemnicę, co otwarła mą wennicę. Puka serce do mej duszy, moich smutków nikt nie ruszy. Dochowam tą tajemnicę, co otwarła mą wennicę. Puka serce do mej duszy, moich smutków nikt nie ruszy. Dochowam tą tajemnicę, co otwarła mą wennicę. Puka serce do mej duszy, moich smutków nikt nie ruszy. Dziękujemy za uwagę i za ten beat na Bziance. W ogóle z takim przytupem, w ogóle trochę smutno, trochę życiowo, także lecimy i pozdrawiamy ludzi ze wszystkich gron i w ogóle jak ktoś słucha, to słucha, także powodzenia dla tych wariatów, także nas słuchacie w aucie, odpalcie na płytach, może kiedyś płyta poleci, ale nie wiem kiedy, jak się ustatkuję i w ogóle to będzie płyta i w ogóle, także yo, dzięki, elo, pozdro.